W dzisiejszym odcinku ITea Morning o code review znowu parę słów. Kolejny ci/cd. No i co się dzieje na świecie. Dzisiaj. Okej, po pierwsze zacząłem mówić, kiedy było intro. Nie będę rekordował tego. Zobaczycie, jakie czasami się dzieją wpadki. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo przyznam się szczerze, trochę nie mam dzisiaj czasu na nagrywanie, ale mam nadzieję, że dalej dojdziemy do sedna, więc zaczynamy. Pierwszym artykułem jest coś, co mnie bardzo zainteresowało z perspektywy samego tytułu, że code review nie jest zero-jedynkowe, czyli że nie jest tak albo nie, że jest tutaj o wiele większe spektrum rzeczy pośrodku. Autor moim zdaniem ma bardzo długą drogę do tego, żeby o czym on mówi. Zaczyna od tego właśnie, o co chodzi w jakości kodu, że to się robi, że pisze się testy po to, żeby kod był wysokiej jakości i gdzieś w końcu zaczyna wchodzić ten pomysł, który zaczyna się gdzieś w tym miejscu i później zaczyna dyskutować, jakie są konsekwencje tego wszystkiego. Artykuł jak dla mnie jest za krótki. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że autor długo potrzebuje, budując jakąś analogię, którą ja do końca nie złapałem i później długo też już robi jakieś podsumowanie, ale tak naprawdę same clue artykułu to były jakieś jeden, dwa akapity, co dla mnie jest trochę za krótkie. Ja się w pewnym momencie zgubiłem, no zgubiłem, ja po prostu czuję niedosyt, bo myśl jest super. Myśl jest super, że no code review to nie jest takie zero-jedynkowe. Więc pomysł jest fajny. Ja bym chętnie zobaczył, usłyszał waszą opinię, jak wy widzicie ten artykuł, co wy o tym sądzicie i co wy sądzicie o tym, o code reviews jako takie, czy są zero-jedynkowe, czy nie. Idziemy dalej. Drugim naszym artykułem na dzisiaj jest Waypoint. I to jest coś HashiCorp. Ostatnio jakoś mam dużo spamu od nich w moim mailboxie, ale pojawiła się jedna rzecz, która mnie zainteresowała. HashiCorp Waypoint. Na tyle, ile rozumiem z opisu, jak patrzyłem na ich stronę, to to jest nowe narzędzie do ci/cd, które ma wbudowane całkiem dużo wsparcia, zwłaszcza na rzeczy w chmurze i Kubernetesie. Z jednej strony uważam, że mamy strasznie dużo już narzędzi do tego, ale z drugiej strony mi się bardzo podoba to, że dyskutują tutaj o po prostu radzeniu sobie z złożonością deployów, jakie to wszystko robi się skomplikowane. I to jest coś, co właśnie, że oni patrzą na to jako punkt, który jest taki najważniejszy do zaadresowania, mnie zaciekawiło. Samym narzędziem bawiłem się póki co za mało, bo tak naprawdę wszedłem na ich stronę, trochę poklikałem, ale jest to coś, z czym chciałbym się zapoznać, bo wydaje mi się, że jest tutaj jakiś potencjał, żeby właśnie te rzeczy robiły się bardziej przejrzyste, zwłaszcza w przypadku dużych aplikacji.
Więc jeśli szukacie jakiegoś nowego narzędzia albo rozglądacie się teraz, z czego w ogóle skorzystać, to może być coś dla was. No i na zakończenie Azure Devops. Kolejny meetup będzie się dział dosłownie dzisiaj, więc to jest coś, co dosłownie wpadło mi w ręce zaraz przed nagrywaniem. Miałem mówić w tym miejscu o innym materiale, ale wpadło mi to w ręce i że rzadko kiedy mam okazję mówić o tym, co się dzieje w Pile, więc dzieje się obecnie tam event. <coughs> Przepraszam. Event poświęcony właśnie wstępowi, rozpoczęciu pracy jako tester. Event będzie online jako tester. Jezus Maria, ale dzisiaj nie kumam. Wejście w ogóle w IT. Jako że to są takie tematy dość, nie ukrywajmy, chodliwe, tematy, które dalej dużo się dzieje, dalej jest dużo spowolnienie gospodarki, to możecie znać ludzi, którzy będą zainteresowani tym i będziecie chcieli ich pointeresować. Zwłaszcza mi się podoba, że chcą patrzeć na to z dwóch perspektyw, więc może by wyjść z tego coś ciekawego. A więc zachęcam do wzięcia udziału w tym i powiedzcie, co o tym sądzicie. Okej, jutro jest piątek i będzie coś innego. Jutro pójdzie review książki poświęconej testowaniu. Właśnie to jest trochę powiązane tutaj z tym meetupem, bo to będzie książka adresowana dla osób głównie, które wchodzą w świat IT, wchodzą w świat testowania i do tego jest poświęcona ta książka. Nie będzie wstartował jutro normalnego odcinka, będzie tylko właśnie recenzja książki i to jest rzecz, którą będę próbował robić. Od czasu do czasu zamiast piątkowego odcinka będzie jakiś materiał a la gry a IT, a la book review, a la coś innego. Więc dajcie znać, co sądzicie o takim podejściu. A że to nie będę miał okazji jutro wam tego powiedzieć, więc dzisiaj wam mówię miłego weekendu. Do usłyszenia.